Sieci cenzurowane, ponieważ na wielu zdjęciach są osoby, które nie wyraziły zgody na to, żeby zamieszczać ich wizerunek w sieci, dlatego powinno się na przykład zasłonić ich twarze. Niektórzy także wstawiają na przykład jakieś zdjęcia z różnymi butelkami lub opakowaniami po jedzeniu, gdzie jest widoczna marka tego produktu. To uchodzi za reklamę, a nawet produktem życzy, życzy sobie lub reklamuje w produkcie i mo- mogą potem tego usłyszeć właśnie obywatele społeczeństwa.
Czyli na naszych tablicach na Facebooku niekoniecznie znajdziemy napis audycja zawiera lokowanie produktu, tak? Czyli ten punkt przyjmujemy czy nie przyjmujemy? Kto jest za przyjęciem tego punktu, niech się zgłosi. Przykro mi, Kamilu, niestety większość nie poparła twojego zdania. Czy ktoś z was chciałby jeszcze coś dodać do tego podpunktu? Dziękujemy przedstawicielom trzeciej grupy i zapraszamy przedstawicieli czwartej. Nagrodźmy brawami przedstawicieli trzeciej grupy. A druga, czwarta grupa? Macie dwie sekundy na podjęcie decyzji. Brawa za odwagę.
Punkt czwarty. Komunikujmy się. Jak używać T I K do komunikacji w szkole i z rodzicami? Jak e-maile oraz portale społecznościowe mogą ułatwić kontakty nauczycieli, uczniów i rodziców? Jakich informacji nie należy rozpowszechniać tą drogą? Jak stworzyć system monitorowania postępu ucznia, by pomagał on się uczyć?
Każdy z Was przedstawi nam swoje trzy pomysły. Angela, od Ciebie zaczniemy.
Internet ogólnie dostępny dla nauczycieli i uczniów, komunikacja przez portale internetowe i elektroniczny dziennik dla rodziców.
Czy jest coś, czego nie zaakceptowaliście w wypowiedzi Angeli?
Ja nie akceptuję dziennika elektronicznego, ponieważ no na przykład moja mama całe około dziewięć godzin spędza przed komputerem dziennie i ona jak wchodzi do domu i miałaby jeszcze sprawdzić moje oceny w internecie, to chyba by zwariowała. Więc ja wolę ze względu na moją mamę na przykład.
To jest trafna uwaga, niekoniecznie rodzice mają ochotę szukać w internecie informacji.
Ja też jestem przeciw internetowemu dziennikowi, ponieważ zdarzają się sytuacje, w których na przykład nauczyciel pomyli się i wpisze oceny nie temu uczniowi, co powinien, wtedy rodzic, widząc to, no po prostu może być zły na swój.
Ale takie sytuacje można wyjaśnić bezproblemowo, tak samo jak na karcie pod koniec y, Semestru dostajesz wyniki, twoi rodzice też mogą dostać spisane źle oceny, także myślę, że to jest problem, który możemy bezproblemowo porozwiązywać. Czy jest ktoś, kto się nie zgadza za pro- jeszcze za niewprowadzeniem elektronicznego dziennika? I nie chce osoby, które się nie zgadzają, się zgłasza.
Mogę coś jeszcze dopowiedzieć? W naszej erze także tej internetowej są ludzie nazywani mianem hakerów, którzy na pewno potraf- będą potrafili się włamać na taką stronę i pozmieniać te oceny, przez co rodzic zobaczy te także błędy.
Poruszyłeś wcześniej sprawę, że mamy świetnych informatyków w szkole, zapraszam Grzegorz. W każdym razie myślę, że oni sobie poradzą z hakerami. Zróbmy głosowanie. Kto zgadza się na wprowadzenie elektronicznego dziennika? Ręka w górę.
A kto jest przeciw?
No większość jest przeciw, więc nie wpisuję.